A tutaj MrSmile i...
Surglend.
A włączyłeś ty to nagrywanie?
Tak, no, tak włączyłem.
A, spoko, dobra. Yy, bo nagrywamy dwoma programami i... Bo tak to by Surglenda nie było słychać. Tak.
No, nareszcie mnie słyszycie. <laughs> Haha, cieszcie się.
Chyba. E, zrobiliśmy podłogę, a tak to w domku nic nie robiliśmy. Dobra, chodź, Surglend, chodź spać.
O, u mnie owca lewituje. <laughs>
Nie, ona jest na drzewie.
Tak, wiem, ale ja mam mgłę i widzę tylko owce.
Spoko, dobra, chodź spać.
Takie widmo widzę.
Jakby były lagi, to za lagi bardzo przepraszamy, ale renderuje nam się drugi film, więc... Nie czepiacie dzieci. <laughs>
Tak.
No. Więc tak, dzisiaj chyba zrobimy... My zrobimy most na drugą wyspę.
Ała.
Znaczy, Surglend, weź ty przetop piasek i dokończ, znaczy okna zrób. A ja zrobię most tam, w tamtą stronę.
Tak. I teraz chwila prawdy. Czy przestanie nagrywać, czy nie? Jest! Jest nastawione na dłużej.
Co?
Dobra, nie, bo sprawdzałem, czy nagrywa mi tylko minutę, czy dłużej, ale nagrywa dłużej, bo widzę.
Yy, spoko, dobra.
Um, ja mam czterdzieści trzy piasku na razie.
No to starczy, bo robimy szyby, bo tak to się nie kali, nie?
Chyba wystarczy. No pewnie.
I po pokażę wam bug w Minecraft. Ej, kurde, czemu ja się nie umiem ruszyć? A, dobra.
Troszeczkę cię lagło.
Ta? Spoko.
Chcesz tą, chcesz tą trzcinę?
Nie, na razie nie. Patrzcie, pokażę wam sztuczkę. I nie ma wody.
Wow, ona, ona już była. Kiedyś.
No wiem, ale to jest bug. Niech noc to poprawi.
O, trzcina, trzcina. Ale to jest fajne, bo można to wykorzystać jako... Na przykład jak budujecie coś w, pod wodą, to postawicie sobie takie coś, no i po prostu jak do tego wejdziecie, to oddychacie normalnie.
No ej, a masz drewno, bo chcę robić ten most, a wszystko skończy na, na domek zrobiłem.
I to jest fajne. A mam bardzo mało drewna.
Baj ile?
Wrzucam, wrzucam, to wszystko.
Dobra, powinno starczyć. No, dobra, nie starczy, no, ale może się przydać.
Dobra, pójdę pościnać.
Nie, dobra, to ty kończ domek, ja sobie zaraz pójdę pościnać. Ile robimy most? Yy, trzy, trzy, cztery, nie? Cztery na ileś. Zależy, ile będzie.
Co ja? Tak, tak.
Tak. Naleśniki? Pamiętasz Łuki?
Ale, naleśniki?
Naleśniki? Te naleśniki mnie rozwaliły. A ja bardzo lubię naleśniki.
Hmm.
Nie czepiać się.
Jeszcze raz przepraszamy za lagi, jakby coś było, wiecie, nie, nie tak. Bo gram na...
Kurde, brak, brakło mi szyb.
A mi, a ja, ma, a ja, gra, a ja gram na dwunastu F P S-ach, nie?
Dawać szyby!
Pobijesz.
Mhm. No, pobiję. Jak graliśmy jeszcze w C S A, to miałem...
No właśnie, ej, usunąć ten filmik z tego C S-a.
dwanaście miałem. Nie wiem. Niech zostanie na pamiątkę.
Tak, będą
Nasze poczo-, nasze początki.
<laughs> z YouTube'em. No nie, nie moje, bo ja już miałem konto, tylko mi je zbanowali noby. Czekaj, chyba tu coś failnąłem. Nie, dobra, zrobimy tu taką ście-, ścieżkę.
Eee, tego creepera już chyba nie ma na naszym dachu.
No bo tyś go przecież deadnął poza odcinkiem.
Bo jak... A, racja. Zapomniało mi się. No, troszkę zrobiłem tutaj syf.
Czemu syf?
No, zrobiłem tutaj syfu, jak nawaliłem tego piasku, żeby się dostać tam wyżej troszeczkę.
Mm.
No, okej.
Tyś zrobił syf, co ty do mnie masz? <laughs> Mm, wiem.
Mówię, że ja.
O, patrz, ma...
Ty mówisz, że...
Ej, gramy już na czternastu F P S-ach, ty, powiększa się.
No.
Wow. <laughs> Tak, i tutaj chyba zrobimy jakąś twierdzę czy, czy coś, prawda, Surglend?
To... Nie wiem. Ty zapamiętałeś moją ksywę. Coś nowego.
Już dawno.
Już dawno, ostatnio się pomyliłeś.
No, dobra. Oni i tak wiedzą, jak ja już mam na imię i ty, więc co to za różnica.
Ale ja po prostu bym się czuł lepiej, jakbyś mówił mi po prostu Surglend.
No. I ten, ym, dzisiaj wyjdzie moja seria z Jukeboxa, yeah. Właśnie się przetwarza, dlatego mogą być lagi. A propos. Właśnie, Surglend, będziesz robił...
Skończyłem.
O kurde, sorry, mikro.
Ała.
Szumi?
E, nie, ale były takie...
Sorki, bo nam się...
No, nie, nie było przyjemne uczucie.
Nie, bo mi się mik-, mikro przewróciło. I ten, yy, Surglend, będziesz robić w końcu jakąś serię z, nie wiem, z Jukeboxa czy czegoś?
Przerywacie.
Co? O, to spoko, to przepraszam za to, czekajcie. Zaraz to ogarnę. Teraz?
A, dobra, na nagraniu tego nie będzie. Cały czas się przerywa, ale na nagraniu tego nie będzie.
Skąd wiesz? Może... No chyba, że to wina Skype'a.
No bo ty nagrywasz.
A, ciebie też trochę.
Ja, ja nagrywam i ty nagrywasz, a przynajmniej u mnie nie będzie.
Mm, spoko. Um, o kurde, dobra, ale lagi. Mm, więc tak, co jeszcze miałem do dodania? Właśnie, będziesz robić jakąś serię?
Epicko, epicko się słychać. <laughs>
<laughs> Będziesz robić jakąś serię z tego jukeboxa?
Nie wiem. Mi się robi niebieski ekran, jak, jak nagrywam.
Ale ty nie możesz zrobić serii, najwyżej przeprosimy i to tam wyedytujemy na YouTubie, kurde. No, jest edytor na YouTubie.
Ciekawe jak. Żeby z niebieskiego koloru zrobił się normalny.
No.
Mhm. Idę pościnać drzewo.
Nie, bo ja już ścinam, ty się tam baw.
Ja już skończyłem się bawić, ja nie mam nic do roboty.
No to udekoruj w środku dom.
Hmm. Teraz zacznę przenosić rzeczy.
Mm. Ścinamy sobie drzewko. Ścinamy sobie drzewko.
Oh yeah.
Piszcie nam w komentarzach, czy chce wam się iść do szkoły w poniedziałek. Bo mi nie. <laughs> No dokładnie, to jest porażka.
Mi się też nie chce.
A Surglend, to co mi ty, ty ten plik wyślesz przez Jara, nie przez Skype'a?
To jest ma... No tak, jak inaczej.
Mm, ja się z tym pobawię, to tam potem się pobawię z tym.
To nie jest chyba taki duży problem. Tak przeanalizowałem to mniej więcej i chyba nic trudnego.
Chwilka, muszę zobaczyć tylko... O, jeszcze jedenaście... I czemu mi przerwało nagrywanie? Chwila. Kurde, fail! Dobra, już jestem. Przepraszam, przerwało mi film. Mm, bo <laughs> przez przypadek zobaczyłem na MovieMaker i mi się nie wiem jakim cudem wyłączyło nagrywanie.
Aha.
Nie, nie nacisnąłem, tak się chyba dzieje czy coś, nie wiem, ogarnę to.
Przez przypadek pewnie nacisnąłeś przycisk jakiś.
Więc przepraszam za ten fail. Czemu tu zostało drzewo? Tak, no najwyżej walniemy jakiś czarny ekran czy coś, żeby nie było, że jest nierówno dźwięk.
A ja, da ja dalej nagrywam. Nasza, nasz ten. Damy tam nasze intro.
Tak, walniemy te intro, te czterosekundowe, tak. To jest owca terrorystka. I hate you.
Przedłużymy je troszeczkę.
O, kill you.
E, wiesz co, łóżka po, później przy, przeniesiemy, przeniesiemy, bo no.
No dobra, to nie jest duży problem. Deseczki, Carly, arriba di badał you.
A, że to ja sobie kurczaka.
Tu, tu sobie wal... A dobra, to się potem tym pobawię. I będziemy robić jakąś ścieżkę czy coś, nie? Czy, tak, żeby było, było ładnie. Będziemy jak C T S G, czy tam Polski Pingwin.
Tak.
Oczywiście serdecznie. Co?
What? Ja mam jeszcze... Aha, skąd ja mam drewniany kilof?
No to chyba mój. Nie, czekaj, ja mam...
Aha, ze skrzyni, okej.
Nie, tak, to mój.
Bo ja przenoszę rzeczy i zapomniałem schować do skrzyni.
Spoko.
Już to robię.
Mm, tak. Więc gaming.
Um.
No, chociaż mało ludzi wchodzi na to, no trzeba być szczerym, mało ludzi.
Piszcie, piszcie ogólnie, jak wam się podoba seria. To są początki.
No dobra, ale jakby był na przykład, nie wiem, Blow czy tam yy, bodajże... Kurde, jak on się teraz, yy, polski pingwin, to oni jakoś nie mieli takich problemów jak my. Ale wtedy było mniej youtuberów, no to... To też daje swoje.
E, tam. Ktoś miał przyjść do mojego domu.
Co? <laughs> Kto?
Ktoś miał przyjść do mojego domu.
Kto ci wbił na chatę? Jakiś troll face.
Nie wiem.
Ty patrzysz, a tu taki troll face. <laughs> Ha. Pamiętasz? Trzy, cztery.
Ave Malazer.
No nie, roz, nie ogarniałeś tego.
To, to było bez sensu.
No be, no weź, no. To było <laughs> najbardziej śmieszne w tym całym filmiku.
Aha. Masz inne poczucie humoru niż ja.
Trzy, cztery. <laughs> Albo śmiej się, k***a. <laughs> Tak, to już było śmieszne.
A to już było fajne.
Podamy, podamy wam ten em, link do tego filmiku. Napiszcie, napiszcie, czy się uśmialiście.
Przepraszam za to, co, mogło, co mogliście teraz słyszeć, ale moja, ale siostra mi wbiła.
Która?
W pokoju na chwilę, więc no.
Magda czy Asia? A, spoko.
Hmm. Asia.
Ym, kurde, tu byśmy musieli trochę wyrównać ten teren, no. Się zrobi.
Się zrobi.
Kiedyś, dokładnie kiedyś.
Kiedyś.
Ej, ja jestem hardcorem, nagrywam na trzynastu F P S-ach i praktycznie nie ma lagów. No.
To dobrze.
Spoko. To możesz dalej...
Oświetliłem na domek.
Czekaj. Ej, what? O, to był lag.
Mhm. Co by tu jeszcze zrobić?
Anybody about you. Yy, wiesz co? Ja bym chciał, żebyś zrobił to, tą ścieżkę.
Pomóc ci tam
Sraką, taką, co tam jest.
jakąś ścieżkę.
No, co robię koło mostu? No, goddammit, no. Tam ma być trzy kratki.
Aha, to.
Ja właściwie pokażę ci, jak to masz robić. No tutaj i tutaj jedziesz prosto.
Aha, tą ścieżkę, tak, ja myślałem, że tam, na mostku, okej.
Nie, bo tam będziemy robić zamek. Tylko będziemy musieli trochę kobla wydobyć. Um, yes, I am.
Masz łopatę?
Masz. Thank you very <laughs> Fuck you very much. <laughs> Tak, danke masta.
Danke, masta.
Zobaczymy, czy będzie Łukasza słychać. Trzeba będzie to ogarnąć. A jak nie, to...
Kurde.
No, a jak nie, to napiszemy nie brzyw.
Będzie słychać, będzie. Się nie boi, mama tacy.
A. Ave Malazor. Yes, master.
Ja nie mogę. Trzy. Trzy pająki na jednego. Dobra, zobaczymy, co się robi.
I hate you! I hate you! Będzie coś bajto.
No, chodźcie tu. Come on, come on, come on.
Come on, master.
Wow, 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 wow. Lag. No chodź.
What?
Kurde, pająk się lagnął.
Fuck. Ej, masz jeszcze te, te, te pół, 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 kurde.
No, pająk się lagnął.
Wiem. Te półpłytki.
Przerywacie.
Znaczy no te... No kurde, kurde, dobra, nie wiem jak to się nazywa. Jestem z, jestem z Anglii, nie wiem jak to się nazywa.
Co ty chcesz ode mnie?
Fuck. <laughs> Off.
What the hell?
No to, czym obkładasz to coś. Masz to? To. No. No.
Półpłytki z drewna nie mam.
To wsadź je.
Pytałem się, iść pościnać drzewo?
O, co ty chcesz bo mnie?
Nie. Dekoruj dom.
Patrzcie, jak on mnie obwinia o wszystko.
Zrób ścieżkę.
Napiszcie mu w, napiszcie, napiszcie mu w,
No bo pytasz się... Da, odda, oddałem ci całe drewno.
napiszcie mu w komentarzach, że on kłamie. Kłamiesz.
Nie.
Nie odzywaj się.
Odda, oddałem ci całe drewno.
Nie odzywaj się, kurde.
Sam kłamiesz, lam.
I, I hate you. I hate you.
O.
I hate you, Mako. I hate you, Mako Pako.
Eee.
Kupcie niekryte koszulki.
I do and fucking sandwich.
Na Modern Retro. Tak, dokładnie. Na Modern Retro. Ale nie radzę wchodzić na X P kach, bo was wywali. <laughs> Przynajmniej mnie wywalało. Tak, mam X P. Wiem, napiszecie mi w komentarzach, X P jest przestarzałe, czemu ty masz X P?
A kurde.
Bo jestem do niego przyzwyczajony.
Nic.
No wiem, ale niektórzy się mogą czepiać.
Gościu, dużo ludzi ma X P K.
O, o wierz mi, wierz mi, wierz mi, mogą być tacy ludzie.
Czego, że masz X P?
Takie wredzioly, wredziole.
Niech ci będzie.
No nie, ale nie, nie mam nic przeciwko dla tych, co...
Obraża, obrażasz naszych widzów.
Mm, not...
Masz kobla?
Not mam Merby Brick.
Jeden, jeden.
Co ja zrób sobie.
A to z żelaza zrobię sobie łopatę.
Co ja chciałem? Mm, płotki. Pełotki. A, zużyję całe drewno, najwyżej się pościna, mieszkamy w lesie. Leśniczy. I kill you. No.
Idziemy się przespać w naszym nowym domu.
Ale udekorowałeś domek.
To weź.
Ale nie, masz tu zrobić tak jak w twoim domku, te schody, potem zrobimy w, na da-, w dachu coś zrobimy.
No robię ścieżkę. Aha, bo myśmy mieli ten. A to ja potrzebuję kobla przetopionego.
A to potem, potem się pójdzie poza odcinkiem trochę wydobyć. A ja tu idę zrobić trochę płotków. Nie, po co mi płotki? A, już wiem po co. Zaraz, o dobra, już idę.
Chodź, weź łóżko i chodź tu.
What? A, dobra. Dobra, aha, to ty mi nie wziąłeś łóżka.
Mm, no ja będę miał tutaj łóżko.
Spoko. Jakbyście widzieli, co mi zombie wziął, zrobił przed odcinkiem.
Nie. A, kurczę, kurczę.
Wziął, yy, zeskoczył z góry i mnie tutaj killnął. Co?
Dobra.
No ja już idę też.
Ja, ja już śpię.
Ja się tak prześpię. Nie widzę swoich nóg, ale epicko. <laughs> Ja twoje też widzę.
A ja, ja widzę twoje.
E, tam da się.
Dziwnie, dziwnie to łóżko wygląda.
Ale nie, no jak pójdziemy do Netheru, to będziemy musieli zrobić coś takiego fajnego z glowstone'a, te, te lampy, coś ty tak umiał fajnie zrobić z tymi trapami. Wazami, no jak nie wiesz, co to jest trap.
A, z tymi... tymi. No tak, tak, tak. Domyślałem się. A, nie byłem pewny. Kurde, ale lag.
Sorki za, za wszelkie lagi, ale... No, nagryw, no kurde, renderuje mi się film, no. Nic na to nie poradzę. Że lubię mieć filmiki. Tak to byśmy robili to później, ale potem nie, Łukasz nie ma komputera.
No tak, mój, mój laptop jest w,
A tak, renderowany.
jest renderowany, e, Boże, renderowany, formatowany, formatowany.
Tak, renderowany.
Nie gadaj, bo ty się też często mylisz.
No tam. Aha. I jakbyście wiedzieli, to to nie jest too many items, tylko to pokazuje, jak się robi coś. Jak to się robi. Double brick slab. What? No dobra.
Ej, a da się z tego kamienia, z którego robimy cegły, tego białego kamienia zrobić ten półpłytki?
Not. Not, not master. Ja idę pościnać drewno.
Kur. A ja, a ja sobie zrobię kilofa i idę po kamień.
Na razie dokończ tą ścieżkę może, co? Pierw skończ jedno, potem idź drugie.
Aha, dobra.
Znaczy rób drugie. Fail. Wykarczujemy las. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
No nie, creeper.
Gdzie?
Zresztą A tam, tylko że ja go, ja go najchętniej ubiję.
Gdzie? Gdzie jest twój brat? <laughs>
Chodź tu. Nie mam brata.
On jest super meat boy.
Kurde.
Ej, widzę tutaj drugiego, jak chcesz.
Ku. Nie, bo, bo mam tylko jedną strzałę. A dobra, później się załatacie w tą dziurę. Nic nie słyszałeś.
Właśnie widzu, ty nic nie słyszałeś. Ja słyszałem, jak wybuchł.
No nie słyszałeś creepera.
<laughs> Spoko.
Nic nie słyszałeś. Eee, Okej. Um, tak, tu sobie zrobię te deski. Tak.
O, lag, lag, lag.
Pyk.
Kurde, dwa F P S-y. Co jest?
Pyk.
A, dobra, wróciło się.
Pyk. Pyk.
Skrzynka. O, skąd masz te Indigo Flowers? Z nich się robi niebieski barwnik taki fajny. Te Indigo Flower.
Co mam?
A jest fajnie, bo z niego się robi taki fajny niebieski barwnik.
A to znalazłem jak.
Dość fajny. Nie właśnie.
A, ma, masz białe drewno?
Idź, idź sobie ściąć. E, what? Co to? A, to jest to do roślin, rośnięcia roślin.
No.
Ale genialne zdanie, do rośnięcia roślin. Jestem po prostu geniastyczny. <laughs> Dokładnie.
To samo mi przyszło do głowy.
Dobra, mamy, mam czterdzieści dwa płotki. Więc idę dokończyć most. Carly, arriba you. Kurde, czemu nie idzie się jakoś stabilnie unosić na wodzie?
Pająk, chodź tu.
Wiem, że jest łódka, no ale mi się nie chce jej budować.
Kurde, ile tutaj sadzonek jest.
To możesz mi dać, bo healam powoli.
O, jabłko.
Wake up, wake up.
Kurde, ile tutaj jabłek.
People and the start to rock your body. Aj tam, aj tam.
Nie śpiewaj!
Ty nie doceniasz mojego talentu. <laughs> Łukasz!
Talentu.
Dzwonił twój talent z wakacji. O nie, dobra, miejsce mi się kończy.
Tak, tw- tak, twoja pamięć też dzwoniła z, z wakacji.
Dobra, to my... Zaraz na ty...
Twoja pamięć dzwoniła z wakacji, tak.
<laughs> Tak, Surglend.
Surglend.
Kurde, nie umiem zapamiętać. Mm, tak, będziemy kończyć na ten odcinek. Tylko dokończę ten most. Bo ja lubię, nie, nie, nie lubię. Dobra, dobra, <laughs> już nie możemy kończyć. Więc tak, na was pożegnam sam. Bo nie ma miejsca na dysku.
Czemu?
Tak, yy, więc yy, narka, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, narka.
Nara. Żegna was Surglend. Cześć.